Witam wszystkich serdecznie. Lecę się przejść. Lecę się przejść. No i poopowiadać troszkę, bo jest o czym. Mija rok od początku kanału Palmowy Krzychu. A tak plus minus, bo to był lekki falstart. Potem już idzie, utrzymuje się na bieżąco wszystko. No cóż, no. Zaczęło się, pierwszy odcinek bodajże był, ale wiatr, czy będzie mnie słychać w ogóle? Pierwszy odcinek był pompę <laughs> i przeprowadzka i tak dalej, ale może zanim to zacznę, to jeszcze powiem, czekajcie, bo kurczę, żeby mnie było słychać, gdzieś muszę szybciutko między wiatrem. No wcześniej była Pola Pizza. <clears throat> Przyjechałem prawie 4 lata temu do Kambodży. Otworzyłem Polę Pizzę z Adamem. Ej! <laughs> Otworzyłem Polę Pizzę z Adamem. Prowadziliśmy ją przez kilka miesięcy. Potem ja już zostałem sam. W sensie Adam wyjechał i otworzył Polonię. A ja sobie siedziałem. Robiłem, co miałem robić. Nie miałem oczywiście kanału. Nie zamierzałem nawet mieć, bo nie wiedziałem, jak to ugryźć. No, co dalej? No, dalej przeprowadzka. Pola Pizza zaczęła usypiać, w sensie sporo ludzi wyjechało z osiedla i zaczęło być coraz gorzej. <clears throat> Przepraszam za mój głosik. Więc decyzja, wyjazd do Siem Reap. Tam kanał zaczął już być taki, no, źle bym powiedział, że profesjonalny, bo to cały czas nie jest w ogóle żadna profesjonalność, ale jak pamiętacie, nagrywałem telefonem takim starym, to wszystko było jakoś nie ten głos, nie ta kamera, nie to, jak powinno być. Podejrzewam, że do tej pory jeszcze nie jest tak, jak powinno być. No co, potem życie W Siem Reap. Ciekawe, bo dużo ciekawych miejsc w okolicy. Ten, kto mnie ogląda od początku, pewnie pamięta, że starałem się jeździć i tu, i tam, i coś wynajdywać, odkrywać w ogóle sam dla samego siebie też te rzeczy. Ja jeszcze się wrócę do przeprowadzki. Jak pamiętacie, wyszło takie powiedzenie, panowie inżynierowie wtedy. Uknąłem, no bo panowie inżynierowie zrobili, że w sumie okej, no nie wyszło jakoś źle, no tam trochę strat było, ale to zawsze tak jest. To zawsze tak jest. Także życie kilka miesięcy w Siem Reap. Chciałem pozostać, ale się nie udało. Gdzie tu iść, żeby jak najmniej wiało? Tutaj sobie pójdę. Nie. Ale się nie udało. No i co? Z różnych względów się nie udało. No, miejsce złe, tak troszkę jeśli chodzi o biznes. Ale dzięki temu polepszył się kanał. Dzięki temu kupiłem nowy telefon, czyli nowa kamera, lepszy obraz, lepszy dźwięk. Kamerę tą do tej pory mam, jak wiecie. Więc no dzięki temu stało się... Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, tak bym powiedział. Potem powrót. Powrót do Phnom Penh. Znowu wynajęcie mieszkania. Znowu od początku koncentracja. I na tym, i na tym już teraz, bo już i chciałem poprowadzić, jak to się mówi, dwie sroki za ogon przytrzymać. Czyli chciałem prowadzić i kanał, no i Bistro Krzychu. Już nie Pola Pizza, tylko Bistro Krzychu. Znowu się nie udało. Z różnych względów. Pewnie znowu lokalizacja troszkę gorsza. No ale czasami tak w życiu jest. Co tam dalej? Dzięki kanałowi poznałem mnóstwo ludzi. Mnóstwo ludzi mnie odwiedziło. Wspaniałe osoby. Również dzięki kanałowi mnóstwo osób mnie poznało. Dzięki kanałowi, to nie ukrywam, udało się zarobić parę groszy, które bardzo pomogły. Dzięki kanałowi zobaczyliście, drodzy widzowie, też kawałek Kambodży. A to jeszcze nie koniec. Więc Więc chyba jest nie tak źle. Chyba jest nie tak źle. No teraz jest okres taki znowu przejściowy, bo znowu bistro nie wypaliło. Nie wypaliło, ale no co, no tak czasami jest, tak czasami w życiu bywa. I co zrobić? Trzeba żyć dalej i się starać znowu o coś, żeby jakoś to wszystko jakoś żyć. Czekajcie, ja teraz muszę wyłączyć, bo wchodzę w strefę wiatru wielkiego. No chyba tą strefę przeszedłem już, więc idę. Teraz mi się nawet przypomniało, że zapomniałem, bo Sina przy pakowaniu różnych rzeczy odnalazła szklankę, która należy do mojego znajomego, więc ją zabiorę i mu ją oddam. Także mówię, wiele wspaniałych osób poznałem, wiele rzeczy też zobaczyłem, wiele się nauczyłem przy okazji, wiele dobrych rad usłyszałem. <laughs> Troszkę krytyki też, no ale krytyka jest w porządku. O, co ta papuga jakaś jest wolno, że tak, a nie, na jakimś łańcuszku. Także wiele się nauczyłem, wiele doświadczyłem i co? No i życie idzie dalej. Zobaczymy, co teraz będzie po Krzychu Bistro. Jakie plany? No plany na sam początek, plany, żeby rozwinąć kanał, czyli jeszcze kupić jakąś wreszcie kamerę, żeby już nie chodzić z tym telefonem, tylko jakąś kamerę mieć. To się przyda. Jakieś mikrofony, jakiś no sprzęt po prostu, który jest, no już no, widzowie oczekują więcej i słusznie, więc trzeba się do tego dostosować, no. Tak samo jak, nie wiem, była telewizja czarno-biała, a teraz jest kolorowa, no. W międzyczasie była półkolorowa, mówię o telewizorach Rubin. I ten, także powracam się teraz po tą szklankę i pójdę do znajomego, ale ogólnie to bardzo dobrze. Ten roczek, czy ten rok wspominam.
I co? No i zobaczymy, co dalej. No. Dokupić, przerobić. Oczywiście słucham komentarzy, czytam komentarze. Czekajcie, wezmę tą szklankę. Muszę iść. Czekajcie, bo nie ma Siny, pojechała. A ja nie mam klucza. Ale jazda. A jednak miałem kluczyk. No i słusznie. Biorę szklankę, lecę. No i co dalej? No, rok minął. I zobaczymy, co dalej. Mam nadzieję, że do drugiego roku też jakoś kanał dociągnie. Ale to nie jest tylko chyba w moich rękach, czyli w naszych, tak bym powiedział. Nie chcę tam oczywiście nikogo, żeby się czuł jakoś zobowiązany, czy nie, to jak się nie podoba, to się nie podoba. Ale mam nadzieję, że będzie ok. Sina pewnie już pojechała do siostry. Co jeszcze na przykład o życiu w Siem Reap? No, życie w Siem Reap bardzo fajnie, bardzo spokojnie, bardzo odpowiadało, ale z klientami słabo. Więc i tak naprawdę od tego momentu się zaczęło tworzenie kanału. Tak naprawdę w Siem Reap. Dużo, dużo ciekawostek tam zobaczyłem, ale z tego co widzę na przykład po wczorajszym odcinku, widać, że tutaj też nie jest tak źle. No, mam nadzieję, że wam się też podobało. Ja lubię trochę takie starocie. No, człowiek stary to lubi starocie pooglądać. Czekajcie, jestem znowu w strefie wiatru, więc muszę to jakoś... O, dobra, już jestem poza wiatrem. No, jaka przyszłość? No, przyszłości to nikt do końca nie zna, bo można sobie planować, planować, a często, często nie wychodzi. Czasami wychodzi, a czasami nie wychodzi. No. Co zrobić? Życie. Jednym słowem. Także dziękuję wszystkim serdecznie. Pewnie ominąłem mnóstwo rzeczy, ale moim zdaniem trzeba było nagrać taki odcinek, króciutki, bo króciutki, ale taki wspominający. Jeszcze raz, jeżeli ktoś mnie ogląda dopiero od niedawna, włączyć sobie nawet na minutkę czy coś, zobaczyć jak to wyglądało na samym początku, ani miniaturek nie było, ani niczego. No tak, po prostu z partyzanta bym powiedział.
Czekajcie, znowu strefa wiatru. Wieje ostatnio jak z partyzanta, no ale co, no. Tak czasami się zaczyna. Jak to niektórzy mówią, nie wiadomo jak się zaczyna, czy tam nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy. Więc mam nadzieję, że jak bym kiedyś kończył, to będzie to zakończenie na miarę moich możliwości. <laughs> Jeszcze raz. Bardzo, może mi się coś przypomni, teraz idę. O, jest i Sina.
Dzień dobry.
Dzień dobry. No Sina, no w ogóle początki. Pola Pizza najpierw była kelnerka Strelie. Potem przyszła Sina do pracy. A potem Sina. A, tam jeszcze się zmieniały, no przecież <laughs> to była inna koleżanka, inna pani, znaczy jeden dzień wytrzymała. Był brat Siny, który pracował przez chwilę. Też tam jakoś to nie grało mu. No nie jest łatwo w kuchni tak do końca. Nie każdy to no chce robić, że tak powiem, bo potrafić to każdy potrafi. Jak się nauczy, to każdy potrafi, tylko nie każdy chce takie rzeczy robić. Więc takie były początki. A końcówka jest jaka jest. No i zobaczymy co dalej. Poczekajcie, idę teraz do znajomego. Tam może ktoś być, to nie będę nagrywał, bo no nie wszyscy się nagrywają. Coś mi przyjdzie do głowy, to jeszcze dogram. No cóż, ja już oddałem szklankę, odwiedziłem znajomego. Sina też przyjechała na chwilę. Pojechała do swoich znajomych. Też się powolutku, powolutku tak żegnać. Czekajcie, jakaś muzyczka mi tutaj. No dobrze. Przeszedłem. No i co? Dziękuję wszystkim za wsparcie przez ten cały rok. Jeszcze mistrzu jedzie tutaj. Dziękuję wszystkim za wsparcie. Mam nadzieję, że następny rok też będzie tak fajny, jak był ten. No tam fajny, no wiadomo.
W różnym tego słowa znaczeniu, ale jednak. I tyle, i będę kończył ten swój krótki wywód <laughs> na temat zeszłego roku, czyli od otwarcia kanału do teraz. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do drugiej rocznicy w takim razie.
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.